Jak?
No co no. <laughs> Powiem ci szczerze, ja nie jestem tak naprawdę zły na siebie i zawiedziony, bo przygotowania tak naprawdę przepracowałem tak jak trzeba. Nie mam sobie nic do zarzucenia. Niestety przebieg tej walki mnie nie zadowala i cały wynik, no wiesz, no tak naprawdę wykonałem swój plan. Zrobiłem te latające kolano, które miało być, jednak trochę źle obliczyłem odległość, no i wpierdoliłem się w parter. Jak już wszedł ten parter, to nie było mocnych. Jeszcze no tak naprawdę jak już był nawet dosiad, próbowałem jeszcze tego obejścia zrobić, ale było to za późno. Już byłem troszeczkę przymroczony i taki nawet zestresowany, więc no tyle. Teraz no, trochę mi szkoda, ale
Według ciebie można było to wygrać?
wiesz co, według mnie można to było wygrać w stójce. W parterze nie miałbym z nim szans, to tak. Jest naprawdę mega silny, mega sprawny i tak jak mówię, w stójce tak, w parterze żadnych szans nie miałbym z nim, dlatego no, jestem na siebie troszeczkę zły, że jednak dałem doprowadzić do tego parteru.
Co zapamiętasz z tej walki? Jakie wyciągniesz wnioski?
Wiesz co, ja jestem ogólnie zadowolony z tej walki. Wiadomo, że jakaś ambicja tak naprawdę, ambicja sportowa teraz mnie trochę dobija, bo jednak wynik jest nie po mojej myśli, aczkolwiek wiesz, ja nie przegrałem z jakimś ogórkiem, ja przegrałem z Meduzą, który jest, nie oszukujmy się, w świecie freaków na jednym z najwyższych miejsc. No jest to naprawdę chłop, który jest bardzo mocny. No i nie mam sobie nic do zarzucenia, wiesz, on trenuje od 8 lat, ja trenuję od niecałych 2, więc to jest tak naprawdę przepaść i no, zderzenie ze ścianą. Aczkolwiek jak dostałem...
Od muzyki do freak fightów bliska droga?
Nie, to jest bardzo daleka droga, wiesz, bo muzyka muzyką, ale tak naprawdę ten właśnie styl życia, muzyka w ogóle całkowicie odbiega od...
Rozrywkowy styl życia?
Rozrywkowy styl życia całkowicie odbiega od sportowego stylu życia. Ja tak naprawdę musiałem zmienić całe swoje życie, przewartościować wszystko.
Trochę mniej alkoholu?
Dużo mniej alkoholu. <laughs> Nie oszukujmy się, ale wiesz, trasy i tak dalej. Z każdym jakimś burmistrzem, czy wójtem, czy jakimś, nie wiem, właścicielem dyskoteki, na tego kielicha trzeba wypić albo posiedzieć później, żeby cię zapamiętali, żeby nie było tak, że wiesz, wchodzisz, grasz i uciekasz z klubu, czy tam skądś, bo na następny raz ktoś cię może nie wziąć, bo po prostu uzna, że jesteś, wiesz, no taki, nie taki. No i to jest niestety inny styl życia, aczkolwiek dużo zdrowszszy.
Który świat ci się podoba bardziej?
Nie no, oczywiście bardziej mi się podoba ten sportowy świat, wiesz, tu są ludzie z zasadami, tu nawet jakby trafiając do klubu, stajesz się częścią tej całej rodziny, tam można liczyć na wszystkich.
Wiadomo, że no w klubie, w którym się trenuje sztuki walki, nie ma miękkiej gry, ale no ja czułem to wsparcie i jestem bardzo wdzięczny w ogóle. Dziękuję całemu Bebson Bielawa, wszystkim chłopakom, trenerom, którzy byli przy mnie, którzy mi pomagali, którzy wspierali, którzy nawet za zwykłe dobre słowo, jestem bardzo wdzięczny.
Co dalej w kierunku tych walk?
Wiesz co, powiem ci szczerze, że jeżeli chodzi...
Jednorazowa przygoda, czy coś więcej?
No właśnie, jeżeli chodzi o, jak już byłem jakby w trakcie przygotowań, to w pewnym momencie stwierdziłem, że byłem tak zmęczony tym wszystkim, wiesz, głowa mi nie pracowała, w ogóle wszystko. Zaniedbałem bardzo dużo spraw, że już powiedziałem sobie, pierdolę, ostatnia walka, już mi się nie chce po prostu, naprawdę. Nie będę więcej w tym uczestniczył, czy wygram, czy przegram.
A nie ma takiej woli trochę, żebyś się chciał odkuć?
Nie, no właśnie chciałem powiedzieć, ale...
Wyprzedzam cię.
Ale wiesz, tak naprawdę teraz stwierdziłem, że no wiesz, no Meduza był poza moim zasięgiem, więc no nie ma w ogóle o czym mówić. Jeżeli dostanę jakąś propozycję, to jestem otwarty. Zobaczymy, zobaczymy. Nie mówię tak, nie mówię nie, na razie się będę zajmował muzyką, bo tym się muszę koniecznie zająć, bo troszeczkę to zaniedbałem, więc pierwsze co, to w przyszłym tygodniu wchodzę do studia i zaczynam coś robić.
Okej, muszę cię zapytać też o twój ostatni wpis a propos byłej żony i alimentów. Faktycznie jest tak źle?
No co mam ci powiedzieć? Kurde, no wiesz, ja nie będę utrzymywał
18 tysięcy na konia?
jej kurwa całej rodziny i jej konia, który sama sobie wymyśliła, bo równie dobrze, wiesz, równie dobrze dziecko może iść na lekcję raz w tygodniu, zapłacić za to lekcję 50 zł i to kosztuje 200 zł miesięcznie, kurwa, a nie wiesz, a nie 1800 utrzymanie konia, kosmetyki dla konia, daj spokój, przecież to jest śmieszne i chore, w jakim świecie my żyjemy, nie? No ale co, no. <laughs> Moja była żona niestety żyje dalej w jakimś wirtualnym świecie, w świecie, który sama sobie uroiła, tylko tyle mogę powiedzieć.
Masz jakoś zamiar coś z tym zrobić?
No <laughs> wiesz, dostałem pozew o alimenty.
No właśnie, bo chodzi o to rozwiązania prawdy jakby, czy...
Więc no teraz będę odpowiadał na ten pozew i tyle, no i będziemy się znowu spotykać w sądzie. Nie ukrywam, że tych spraw sądowych między nami jest po prostu tyle, że już wiesz, naprawdę <laughs> dużo.
Okej, dzięki wielkie.
Dziękuję.